To jest mały krok dla ryby, ale wielki dla całej rybiej społeczności na Subnautice. Pędź rybo i pozdrów ziemię ode mnie. Poleciała. Ahoj! Uwaga kochani, do Subnautiki dodano coś, na co wszyscy z was czekaliście. Patrzcie, patrzcie uważnie. Łapka w górę, dziesięć tysięcy, piętnaście tysięcy, czterdzieści tysięcy i patrzcie to. To jest zapowiedź multiplayera! <laughs> A teraz tak na poważnie, to dzisiaj dodano wiele rzeczy, całkowicie mi zmienili plan dnia. Dzisiaj miał być Goatse, jutro miała być Subnautica, ale wydano dzień wcześniej niż się spodziewałem update, albo po prostu się nie spodziewałem całkowicie. I dodano update, w którym całkowicie otwiera się wszystkie drzwi, wszystkie drzwi w całej a, Subnautice możemy otwierać i zamykać, co mnie niezmiernie cieszy. Ale to nie wszystko. W moim ekwipunku posiadam teraz Propulsion Cannon Fragment oraz Workbench Fragment. To są dwa nowe itemy, które dodano. Jeszcze jest dodatkowo nóż, który mam nadzieję wam dzisiaj pokażę. A jeżeli wam dzisiaj nie pokażę, to zobaczycie go w kolejnym odcinku. Więc e, łapkujcie serdecznie, żeby jak najszybciej kolejny odcinek powstał, jeżeli nie zdążymy. Oczywiście rzucamy je teraz do Fragment Analyzera. Chciałem to zrobić przy was, żebyście nie mówili, że coś tutaj zostało pomieszane. Dlatego teraz go tutaj zostawiamy. Jak widzicie, troszkę mam krzywy, jakby to powiedzieć, fabrykator, dlatego że wcześniej się pobawiłem troszkę i moja, moja łódź podwodna troszkę poleciała w górę. To jest nowy save, na którym jeszcze e, Aurora nie wybuchła, niestety. E, nie wiem, czemu jeszcze nie wybuchła, mimo tego, że już spełniłem wszystkie oczekiwania. Wow, Pepper! Pepper, chodź tu! Pepper! Pepper! Ach, cię zaraz dorwę. Ten nóż, o którym mówiłem, e, będzie tak jakby takim nożem szefa kuchni tak naprawdę, bo będzie on nam smażył wszystkie, wszystkie rybki od razu, jakie weźmiemy do ręki. To jest bardzo pomocne, wam powiem, bo do niektórych ryb trzeba naprawdę, naprawdę się postarać, żeby wszystkie złapać i wziąć do siebie, ugotować je i później łapać kolejne, bo mamy mało miejsca w ekwipunku. A tak to będziemy mogli je od razu na miejscu gotować. E, ale tak, tutaj się robi nam ta jedna rzecz. Ale za ten czas nie będziemy marnowali tutaj swoich sił, waszego czasu, mojego czasu i zaczniemy robić bazę. Dlatego, że e, ponoć zmienił się wygląd bazy. Tego na kreatywnym jeszcze nie sprawdziłem, e, bo no nie miałem czasu, tak szczerze wam powiem, jest siedemnasta, kiedy to nagrywam, więc zobaczcie ten odcinek na bardzo świeżo, ja na bardzo świeżo go nagrywam. Weźmy sobie trochę tytanium, schowajmy wiring kity, które dość pokaźnej ilości znalazłem mimo wszystko w naszym e, standardowym, e, jakby powiedzieć, początkowym paku, bo tam on jest mm, randomowo spawniony. To jest, chodzi mi oczywiście o ten, jakby to się mówi, na ten schowek w naszej, naszej szalupie ratunkowej. Tam właśnie ten lód początkowy możecie znaleźć, jeżeli jakiegoś potrzebujecie. E, my sobie schowamy może, może sobie schowamy Seaglide'a na razie byśmy sobie schowali, jest nam chwilowo niepotrzebny. Muszę sobie zrobić płetwy, żeby te płetwy nam później w razie czego jakoś mogły umilić dzień poprzez, e, poprzez nasze A, szybsze pływanie. Dobrze, yy, tak, zostawiam sobie to i to i to i to. Zostawiam sobie to i to. Nie mam na razie żadnej obrony, nie mam żadnego noża, nie mam nic, czym bym się mógł obronić. To niech się tutaj robi za ten czas, kiedy my będziemy robili tą bazę na szybko. Bo chciałem zobaczyć, czy coś tu się zmieniło, czy dodano tutaj lepszy wygląd do bazy, czy nie. Bo z tego, co widziałem na screenach, to nie jestem w stanie poznać, co się zmieniło w bazie. Wy mi napiszcie, jak ją zaraz zrobimy. Tak będzie chyba najlepiej dla mnie i dla was. Nie wiem dokładnie, gdzie byśmy mogli postawić sobie naszą... naszą pierwszą bazę na tym save'ie. Oczywiście tamta baza wróci, nie bójcie się. E, wiem, że ona zajęła mi trochę czasu, żeby ją tam postawić, zresztą przeniesienie tych materiałów tam to jest i tak samo w sobie problemem. Myślę, że tu jest fajna jaskinia i ta jaskinia mogłaby być tak naprawdę naszym miejscem wypadowym, więc może umówmy się na to, że nasza baza powstanie tutaj, znaczy nie nasza baza nawet, tylko nasz taki... Nasz taki letni domek, nasz domek letni, co ja mówię, jesteśmy w survivalu sandboxowym, a ty domek letni sobie robisz, kiedy ludzie tutaj flaki wypruwają, żeby przetrwać. <laughs> To, to oczywiście tego, tego nie będziemy robili w taki sposób, to jest oczywiście full profeska, e, domek, e, domek baza. Myślę, że ją sobie zrobimy tak. Oczywiście standardowo zrobimy sobie ją w kształcie...
Emergency. Greetings from the Aurora. Show severe instability in the primary drive oxygen remain.
O, o! O!
The central dark matter reactor will reach a supercritical state in T minus ten, nine, eight, seven, six, five,
O, czekajcie, zobaczymy sobie wybuch, czy się zmienił, bo jestem ciekaw, czy dodano jakieś nowe shadery. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wow, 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 mam? Wszystko mam, na szczęście wszystko mam. Nie, nie zabije nas od razu. <laughs> Boom! A! A zresztą zaraz wam pokażę, zaraz wam pokażę.
three, two.
Coś fajnego jeszcze. Jest tyle rzeczy do pokazania i nie wiem, którą mam od razu pokazać. Naprawdę nie wiem. To jest najtrudniejsze z tego wszystkiego. Dobra, wybuch się jakoś zbytnio nie zmienił. Powiedzmy, że latają sobie jakieś szczątki i na razie się nic nie zmieniło. Widzicie, że mój, mój cyklop, mój tata Gimpera niestety się jeszcze nie zmienił do końca tak, jakbym tego planował, ale możemy teraz bardziej korzystać z opcji kustomizacyjnych. Będziemy mogli bardziej personalizować sobie naszego cyklopa. Na szczęście, że jest Subnautica, a nie Call of Duty, bo gdyby to było Call of Duty, to pewnie zmiana kolorów w naszym cyklopie byłaby płatnym D L C. Tego byśmy nie chcieli, prawda? Prawda, nie chcielibyśmy tego. E, możemy tutaj zmienić sobie kolory różnych pasków. Dobra, zmienimy sobie wszystkie na jakieś takie e, żółty i czerwony. Zobaczymy. Podstawowy kolor możemy dać na czarny, czyli możemy mieć czarny, zamaskowany e, kolor cyklopa. No, powiem wam szczerze, że źle nie wygląda. Wygląda bardziej tak troszkę cytrusowo tutaj, w tym miejscu i jest taki, szczerze wam powiem, no bardziej taki sci-fi, znaczy nie taki sci-fi, a taki bardziej kolor agresywny, jest taki, że z daleka widzimy sobie, o kurde, to są ci źli! Jak zazwyczaj jest w różnych kreskówkach i filmach, że to ci źli mają czarne i czerwone kolory, a ci dobrzy mają jasne i piękne kolory. E, ale skupmy się teraz jeszcze na bazie. Teraz się trzeba skupić na jednym konkretnym miejscu, e, którym jest właśnie nasza baza. I tak, mm, standardowo chciałbym zrobić tą bazę na szybko w bardzo, bardzo pilnym trybie. Chciałem to zrobić w taki sposób. Eee, Q, Q.
Teraz sobie tutaj w ten sposób ustalimy.
New technology created.
O, już się workbench zrobił, ale na razie chciałem tylko na szybciora sobie tutaj tą bazę zrobić. E, chciałem tylko jedną rzecz sprawdzić. E, jedne okna. Chciałem zobaczyć, czy moja baza może wyglądać jak krab. Znaczy jak krab, jak krab, jak...
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
Co to było? Coś mnie zjadło? Nie, raczej nie, dobra. E, teraz zróbmy sobie hatch z tyłu. Albo nie, z góry, zróbmy sobie z góry. Dawno z góry nie miałem, o, zapomniałem jak zwykle o tym, że trzeba oddychać. Nie ma... To jest jedyna gra, w której zapominam oddychać. Czajcie to? Jedyna gra, w której zapominam w ogóle oddychać, o tym, że jest tak zainteres- tak się interesuję nią czasami, że... Pff, trzeba oddychać po prostu, trzeba. Nie wiem, czy tutaj nie, nie trzeba byłoby drabinki sobie jakieś zrobić. Na szczęście nie. A więc witamy w naszej bazie. Jak widzicie, mam tutaj kilka fajnych roślinek. To jest nawet dobry pomysł, żeby mieć takie roślinki w bazie. Jako tako nie widzę, żeby się zmieniła. E, nadzwyczajnie, żeby się zmieniła. Dlatego my sobie teraz ustawimy tutaj okno. E, jak zauważyliście, nigdy nie robiłem dużych okien. Pierwszy raz chyba zrobiłem duże takie cyklopowe okno. Pierwszy raz, naprawdę, pierwszy raz. E, nigdy tego nie robiłem jeszcze. Chyba, chyba, chyba nigdy, prawda? Bo już dawno bym jakieś seksualne porównania do tego znalazł, więc na razie skupmy się na tym, żeby to, o, pięknie zrobić. Nie wiem, czy tutaj na środku też sobie zrobimy okno. Chyba nie. Tutaj zrobimy sobie reinforcement, żeby nasza baza jednak miała jakiś tam poziom zabezpieczenia i możemy stąd wychodzić. I pięknie nasza baza wygląda. Nie wiem do końca, czy ona się tak, <laughs> o Boże, jak ona wygląda jak słuchawka z telefonu. To naprawdę świetne jest, to jest naprawdę świetne. Schowajmy sobie to, może tego użyję, może tego użyję na miniaturkę sobie, e, a może nie, zobaczymy. No, szczerze powiem, to tak, tak, tak w sumie sponio, sponio. Nie, nie potrzebujemy jakiegoś doku na cyklopa, ponieważ zostanie dodany w jednym z update'ów. W następnym update'cie będzie egzoszkielet, więc też będziemy mieli czym się pobawić. A będziemy mieli własnego szkieletora. Tutaj może później zmienię sobie tą bazę na coś e, lepszego. E, tutaj mamy konstruktor, na razie jest nam niepotrzebny, bo nie mam fragmentu Seamota. Czajcie, znalazłem fragment do działa pulsacyjnego, znalazłem fragment do workbencha, ale za... Nie używałem brzydkich słów, jesteśmy tutaj kulturalni w pełni. Nie znalazłem fragmentu do naszego Seamota, może gdzieś tu w pobliżu jest, a może się nie zespawnował, bo przeleciałem całe dno na tym e, trawiastym biomie i nie znalazłem go. No to jest, to jest przykre, no to jest przykre, naprawdę jest przykre. Ustawimy sobie zaraz cyklopa obok naszej, naszej zabawki. Zobaczmy, zrobiło się tamto, więc może, może tutaj będzie ten workbench. Nie wiem, gdzie ten workbench jest, pewnie będzie do zrobienia w ten sposób. Fragment Analyzer, Power Generator i workbencha nie widzę. O dziwo nie widzę. Nie wiem, gdzie on może być. Gdzie się daje workbench? Panie, opcji. Analyzing of workbench, fragment commencing. Okej, czyli on teraz robi workbencha, wcześniej zrobił chyba to działo pulsacyjne, do którego potrzeba nam baterii, silikonu, Advanced Wiring Kit. Okej, więc myślę, że mamy już co robić eee, i to właśnie zrobimy. I teraz nie wiem, kurde, nawet jaki tytuł tego filmu nadać, bo z jednej strony dałem fajny tytuł działo, z drugiej strony e, ulepszone bazy, z trzeciej strony mógłbym dać, no nie wiem, kolorowany cyklop.
Wszystko tu się może zdarzyć, naprawdę wszystko w moich tendencyjnych tytułach i miniaturkach, dzięki którym między innymi niektórzy poznali Subnautica, z czego się niezmiernie cieszę osobiście. Dobra, potrzebujemy silikon, czyli z kwarcu zrobimy go. Mamy e, wiring kity mamy gdzieś tutaj, tak? W nadmiarze ich miałem, więc powinno się nadać tutaj wszystko. E, czego jeszcze potrzebujemy? Poza tym wszystkim, co teraz zebrałem, chyba tylko silikonu, prawda? Chyba tylko silikonu, bang i bateria. Nie mam baterii! O dziwo. Nie mam ani jednej baterii, mam power cell, ale nie mam ani jednej baterii. W sumie, w sumie to źle, więc zbierzmy sobie szybko to. Zróbmy, zróbmy użytek z, jeszcze z czasu, póki się tam robi workbench, do którego pewnie również będziemy potrzebowali troszkę materiałów. Dobra, do tego trzeba było na pewno acid mushroomów. Już tak z pamięci lecę przepis na baterię, już na tyle chyba go będę pamiętał. Aha, teraz to by mi się Seaglide przydał, albo przynajmniej Seamoth, niestety Seamotha nie mam. Zapalmy świeczkę, kochani, dla Seamotha, bo już go z nami nie ma. Po raz kolejny. Co tutaj robią w ogóle Spadefishe? One nie, nie żyją w tym biomie, ale je zbiorę. Jak już tutaj są, to je zbiorę, niech się do czegoś przydadzą. Halo, czy jest tutaj... E... O nie, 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 nie! Ej? Nie atakujesz mnie? Jesteś przyjaznym? Będziesz przyjazny? Ja rozumiem twoje niezadowolenie, kolego. Okej! <laughs> Okay. Wleciał poza... What?
Warning, thirty seconds of oxygen remaining.
<laughs> Myślałem, że poza mapę wleciał, ale petardę mi strzelił na twarz. Mm, o, widzę chyba... Trudno się szuka tego ee, kwarcu strasznie. Mam pełny ekwipunek. Czego mam tutaj za dużo? Zróbmy na szybko jakąś, jakiś, nie wiem, nie wiem, szybko, szybko...
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
Bęk. Zróbmy sobie długi korytarz. I mamy troszkę więcej miejsca w ekwipunku, ale i tak muszę iść na chwilę na powietrze świeże. Zapełniliśmy sobie nasz zbiorniczek i lecimy z powrotem. Płyniemy raczej, zawsze mówię lecimy, bo czuję się, jakbym tutaj latał. Oczywiście temperatura w tej grze wynosi około dziewięć, osiem, jedenaście stopni, zależnie od miejsca, w którym się znajdujemy, bez względu na głębokość w sumie. Muszę to kiedyś przetestować, musimy się zabawić jakiegoś takiego szalonego naukowca, takiego jak ja, i to sprawdzić. Dobra, najmniej potrzebny materiał jest to... okej. Już tego nie możemy jeść? O nie! No to jest mi smutno, jak już nie możemy tego jeść. Teraz już jest nawet napisane tak specjalnie, pewnie ironicznie, sarkastycznie. Czysty kwas. Czyli już go nie możemy jeść. Przykro mi. Już to nie już nie są kwaśne grzybki, tylko bardzo kwaśne grzybki, więc już ich nie zjemy sobie. Zróbmy sobie silikon e, z dostępnych materiałów, o ile nie znajdziemy go jeszcze więcej, gdzieś w tej trawie powinien być. Jeżeli będziecie grali na bardzo słabych ustawieniach graficznych, to będziecie go na pewno lepiej widzieli niż ja na e, maksymalnych, eksperymentalnych ustawieniach. A na szczęście eksperymentalne ustawienia, o dziwo, są na, na wysokim poziomie, wam powiem.
Ale niestety takie gry jak Subnautica strasznie długo, strasznie długo są w trybie beta i wczesnego dostępu, więc sami wiecie, jak to bywa.
Of oxygen remaining.
Tu się jeszcze workbench robi, ale my możemy sobie zrobić już nasz... Czemu to menu jest takie gigantyczne nagle? Magnesium, e, silicon. Róbmy sobie silicon, zrobimy sobie zaraz od razu naszą baterię. Tylko muszę zobaczyć szybko, jak się baterię robiło, żeby wiedzieć.
Caution, calorie deficiency detected.
A, ga, ba, pa, pa, bateria, copper ore. Nie mamy copper ore. Nigdzie. Teraz, w tym momencie, nie mamy nigdzie. Muszę sobie wziąć Seaglide'a, wybrać się na wycieczkę jeszcze tutaj. Seaglide, Seaglide, gdzie ja go schowałem? Pewnie gdzieś tutaj. Za co go wymieniamy? Oczywiście za grzybki. Grzybki są niepotrzebne, zresztą to też nam nie jest na razie potrzebne. Pozbierajmy sobie na zapas troszkę tych itemków, bo nawet nie wiem, z czego będziemy musieli zrobić zaraz naszego, naszego workbencha, czyli nasze biurko do... biurko, nasz stół do montażu wszystkiego. A pozbieramy sobie przy okazji tutaj to. Pozbieramy sobie coś jeszcze. Eee, teraz będzie trochę trudniej nam pozbierać break limestone, więc tutaj powinien być chyba. Eee, to jest tytanium, tytanium na razie jest zbędne, mam go w nadmiarze. Eee, dalej tytanium. Nie chcę sobie na razie po prostu tego miejsca zabierać. A, przyjaciele nasi tutaj są już. Na szczęście nasz y, Seaglide jest trochę szybszy niż oni, więc możemy w razie czego od nich uciec przez tą dziurkę. Na szczęście uciekliśmy.
New technology acquired.
Okej, mamy również workbench, mamy również workbench. Mm, więc, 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 więc... Trzeba byłoby tego copper ore poszukać. On jest tutaj, na stówę będzie tutaj. Musi być, po prostu musi być. To jest limestone i jest copper ore. Mm, kolejny. Trochę miedzi nam nie zaszkodzi, tytanium nam zaszkodzi. Gdybym miał większy ekwipunek, to byłoby lepiej. Ale tak jak mówiłem, fajnie byłoby, gdyby stworzyli e, coś fajnego w postaci... Mm, w postaci takiego czegoś, co moglibyśmy ciągnąć za sobą, jakiegoś specy...
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
Okej, spadamy stąd. Raczej zdążę na powierzchnię. Okej, zdążyłem. O dziwo zdążyłem, bo już przez chwilę traciłem nadzieję, że zdążymy na powierzchnię wypłynąć. Robi się noc. Tak, robi się noc. Tam jest zachód, tam jest wschód, więc tam powinna być północ, tam południe. Eee, czyli w sumie znam już kierunki podstawowe w tej grze. Tylko coś dziwne, dziwny jest ten e, wschód i zachód, czyli jeżeli słońce będzie padało pod tym kątem, to oznacza to, że tutaj możemy mieć po chłodną porę w tej grze. Tak przynajmniej strzelam, bo gdyby było lato, to pewnie gdzieś słońce by było mniej więcej na, na tej linii. Na, znaczy, prze, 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 prze. Bardziej gdzieś tak by szło, bo teraz idzie takim, po takim lekkim skosie bardzo możliwe. Też nie będziemy się chyba zagłębiali w to, jak słońce tutaj chodzi, bo na razie nie ma żadnych efektów, które by tutaj oddziaływały na nas. E, co tu mamy?
E, or, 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 copper ore, gdzie jest miedzi? Gdzie jest miedzi? O, spada do nas. Ile jej potrzebujemy? Chyba dużo, ponieważ mamy jej tylko zaledwie trzy, no to, no to będziemy potrzebowali jej więcej. A nie wiem zresztą co, co możemy zrobić. E, wiring kit, więc w sumie to na to już mamy rzeczy, nie mamy tylko baterii jednej. Zróbmy sobie zapas tego e, naszego tworzywa, którym jest e, miedzi, miedzi sobie więcej troszkę weźmiemy.
Emergency. Starvation imminent. Seek calorie intake immediately.
I spadam. Wow, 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 co to było? A nie, to był ten z gazem, to był ten, co ma gazy. Biedny człowiek, non stop mieć gazy, nikt go nie kocha. Już się przez chwilę bałem, on nawet go stąd było widać, lekko podświetlony był. Już się przez chwilę zastanawiałem, czy tutaj nie ma jakiegoś e, lewiatana, jakiegoś reapera. O, wow, wow. Jak się tutaj wszystko nagle pięknie ułożyło. Normalnie ślicznie tu jest, ślicznie, kiedy jest tak ciemno wokół, tutaj wszystko świeci bardzo ładnie. Nawet baza teraz ładnie świeci, tylko nie świeci mi mój cyklop, bo jest taki troszkę ciemny i niewidoczny, więc jednak jasny kolor cyklopa jest bardziej wskazany. Ale kurde, ja chyba mam pomysł. W najbliższym czasie sprób... O właśnie, nazwijcie na mojego nowego cyklopa, zobaczymy, czy będziecie kreatywni i tym razem. Nazwijmy sobie nowego cyklopa to następnym razem, ale postaram się zaingerować w pliki gry, żeby podstawowy kolor dało się zmienić na różowy.
Vital signs stabilizing.
Chociaż chyba nie muszę. Chyba nie muszę, już to, już to zrobiliśmy. Mamy różowego cyklopa, jestem po prostu siebie dumny. Pytacie pewnie, czemu Disowskyy chcesz różowego cyklopa? Przecież to taki pedalski kolor. Wiecie co? To jest śmieszne. To jest wszystko kolorowe dookoła. Cyklop się idealnie wpasuje w to. To jest kamuflaż. To jest kamuflaż. Wszystko tu wygląda nierealnie, więc nasz cyklop również będzie wyglądał nierealnie, dlatego teraz sobie e, może... O, ho, ho! Otwórzmy te drzwi. Oh. Ja czuję potencjał w tych drzwiach, czuję, czuję katapultę, która będzie mogła mnie wyrzucić kiedyś w kosmos, więc już wiem nawet, jak uciekniemy z powrotem na ziemię. E, I teraz, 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 teraz co? Teraz bateria. Teraz bateryjka. E, ba- do bateryjki potrzebujemy e, Acid Mushroom razy trzy, którego nie mamy ze sobą, bo go schowałem. A schowałem go tutaj, więc zabieramy go ze sobą, chowamy Seaglide'a, zabieramy wszystko ze sobą, Wiring Kit, Power Cell, Computer Chip, wszystko powinno być nam teraz potrzebne. I zaraz zobaczymy, jeszcze sobie nóż zrobimy. Jak się uda, mogę sobie zrobić nóż teraz, proszę, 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 jest, możemy zrobić nóż. I ten nóż będziemy mogli ulepszyć do gorącego noża, ale myślę, że to zrobimy dopiero w następnym odcinku, bo teraz się pobawimy działem. Teraz się działem pobawimy. Eee, gdzie jest działo? W equipment i potrzebujemy jeszcze baterii i silikonu, tak? Czyli tak. Po pierwsze robimy bateria. Bateria zrobiona. Następnie robimy materiał, którym jest silikon. Silikon zrobiony. I teraz robimy creme de la creme.
naszego odcinka, którym jest działo. Wiem, że czekaliście na to dwadzieścia minut, ale myślę, że warto było i pokazałem wam mniej więcej, jak tutaj parę rzeczy się zmieniło. Chodź tutaj! Da się to podnieść? Ohohoho! To musimy... O! Podniosłem to. Hmm, zobaczmy jakby... Jak on tak mówi. Chodź tutaj, złapię ci zaraz. To sobie możemy wziąć, tak? Ale co gdybym nacisnął podwójnie prawy klik przycisk myszy? What? Co tutaj, to lata? To lata tutaj? To to mogę też podnosić. To pewnie... Już nawet wiem chyba, czemu to powstało. Wiecie co, jakieś robiłem... Jaki... O, jakieś robiłem mapy pod silnik Quake'a. Na pewno robiłem je do Jedi Academy, do gry, którą pewnie wielu z was zna. Może kiedyś ją nagram w serii Retrogranie. I powiem wam szczerze, że ja jako mapmakera najbardziej zastanowiło mnie to, dlaczego nikt nie stworzył jakiegoś specjalnego urządzenia, w którym w samej grze będziemy mogli tworzyć ekosystem i ogółem poziomy w grze. I myślę sobie, że w Subnautice, w drużynie Subnautiki był pewien programista, który powiedział sobie, kurde, chciałem sobie pozmieniać świat, mając jakieś narzędzie, i pewnie sobie zrobił takie narzędzie i zamiast skorzystać z jakiegoś map editora, to on to zrobił. Gdzie, gdzie to poleciało? Za mocno to to nie lata, ale możemy sprawdzić, czy coś innego dalej poleci. Na przykład rybuś. Płyń! O, ho, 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 ho! Więc, proszę państwa, otwieram e, nowosybirski, rosyjski program kosmiczny, który, wow, który polega na wysłaniu ryb w kosmos. Rosjanie wysłali, Rosjanie wysłali sobie w kosmos e, psy. E, my wyślemy rybę jako Polacy. Gotowi? Pęk! Ho, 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 ho! To jest świetne. Dajcie mi jakąś większą rybę. O! O! Popłyńmy sobie po jakąś większą rybę. E, gdzieś tutaj będzie biom... Biom... Z... Nie, nie będzie. Nie będzie. Smutek. Dobra. Gotowi? Zaraz znajdziemy sobie większą rybę. Po prostu chcę znaleźć tą taką płaszczkę dużą. O! Jest fragment Seamotha. Wezmę sobie go na później. Na szczęście fragment Seamotha, dzięki Bogu. E, sześćdziesiąt jeden procent energii mamy tylko, więc to nie jest zabawka. To trzeba zużywać z rozwagą. Na przykład wysyłając ryby w kosmos. A później ewolucja mówi, Disowskyy, coś ty narobił, kretynie. Ja już widzę, jak będę pływał gdzieś i będę widział jakąś gi- Czy chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku, jak się bawię Reaperem? Powiedzcie, że tak, błagam was, powiedzcie, że tak. Napiszcie w komentarzach, że tak. Napiszcie, że chcemy, Disowskyy, żebyś zaczął rzucać gigantycznym Reaper Lewiatanem. Zróbcie to dla mnie. Ja do tej dzisiaj tam nie, nie dopłynę, bo zabraknie nam czasu, a co to jeszcze ci... Jesteś! Jesteś! Chodź tu! Chodź tu, płaszczko! Kurde, chciałem zrobić program kosmiczny dla płaszczek jeszcze raz. To jest mały krok dla ryby, ale wielki dla całej rybiej społeczności na Subnautice. Pędź, rybo, i pozdrów ziemię ode mnie.
Poleciała. Ahoj! Więc na dzisiaj koniec zabawy, kochani. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Ehm, jeżeli wam się spodobał, oczywiście zostawcie lajka. Jeżeli macie jakieś wąty do niego, to zostawcie dislike'a, bądź powiedzcie po prostu Disowskyy, to mi się nie spodobało. To jest najlepsze. Wtedy wiem, co mi się spodoba, bo jeżeli wam się coś podoba, to po prostu mówicie, okej, Diso było spoko, więc wiem, że to, co robiłem w tym odcinku, było spoko, ale fajnie byłoby, gdybyście czasami mówili mi, Disowskyy, jesteś, jesteś zły. Chcemy Subnautiki o całą godzinę, chcemy całą godzinę Subnautiki. Ale nie będę wam czasu przedłużał. Idźcie na dwór, cześć i podajcie odcinek znajomym. Poł!